Witam na naszej stronie. Nazywam się Tatiana i jestem prezesem firmy ONE PLUS oraz ekspertem w zakresie legalizacji pobytu i pracy cudzoziemców w Polsce. W naszym zespole pracują wykwalifikowani specjaliści posiadający głęboką wiedzę w różnych dziedzinach prawa. Świadczymy kompleksowe usługi prawne zarówno dla osób prywatnych, jak i dla firm, pomagając rozwiązywać nawet najbardziej złożone problemy prawne. ONE PLUS to rzetelne wsparcie prawne w Polsce. Specjalizujemy się w prawie administracyjnym, migracyjnym, cywilnym, handlowym oraz karnym. Pomagamy w uzyskaniu kart pobytu, wiz i obywatelstwa. Odwołujemy się od decyzji organów państwowych, reprezentujemy klientów przed sądami, rejestrujemy działalność gospodarczą, przygotujemy umowy i chronimy własność intelektualną. Współpracujemy również z firmami w branży IT oraz freelancerami, zapewniając bezpieczeństwo prawne i kompleksową obsługę projektów. Działamy w sposób rzetelny i wspieramy naszych klientów na każdym etapie. Niezależnie od stopnia skomplikowania sprawy, zawsze dobieramy najlepsze rozwiązania i dążymy do osiągnięcia oczekiwanego rezultatu. Serdecznie zapraszamy do współpracy osoby prywatne oraz firmy, które cenią sobie profesjonalizm, rzetelność, skuteczność i rozwiązywanie spraw prawnych. Skontaktuj się z nami, znajdziemy najlepsze rozwiązania właśnie dla Ciebie.